Siemaneczko, z tej strony Bartek i dzisiaj będą spadające gwiazdy. Nie wiem, dopiero wychodzą, ale nie wiem, czy będą w ogóle spadać. Więc ja nagrywam odcinek. No.
Z kim ty gadasz?
No i nagrywam odcinek, a co? Zobacz, zobacz.
Bo on jest sławny.
No, tam, w- tam w ogóle, ty, tam w ogóle nie wiem, czy coś widać, nie, nic nie widać, ale tak naprawdę są gwiazdy.
Wielki łeb, wielki łeb, wielki, wielki łeb,
O nie!
Z kim ty gadasz?
wielki łeb.
No, odcinek nagrywam, a co tam?
Bo on jest sławny, ten debil.
<laughs> Ala, ty zejdź!
<laughs> O.
Alka!
Zaraz, nie wiem, bo coś tam chyba było widać.
I stój tutaj.
Bartek jest sławny, wielki
Ala! Ala!
Cicho.
łeb.
Cicho. Ym. Widać spadające gwiazdy, zaraz babciu. <laughs> Pasana. Widać spadające gwiazdy.
O, spada, zobacz, zobacz. Gdzieś spadała.
Tam w górze.
No, poczekaj.
Spadające gwiazdy.
Zaraz będą drugie spadać.
Juhu, ale piękne będzie.
Hmm. Widziałam, jak leciała. Ej, to powiedz się, ziemia.
Babciu, a widziałem, jedna tam poleciała, tam.
No. Czekaj, zgasimy na dworzu światło, to będzie lepsze.
No, będzie lepiej widać. Mówię w kamerce. O. Patrzcie, o. Teraz to jo.
No.
Ty, tam coś jest tak. Więc ja sobie wolę wyjść. Zejdę. O. Nie, gówno widać na tablecie, jak ja nagrywam. Wy też chyba gówno widzicie, co? Na pewno.
Aja!
Oj, no.
Oj, oj.
Ale weź, bo się nie widać. Tak jest wszystko ciemno. Ja widzę. Tylko tam w ogóle...
Tu stój, zaraz będziesz widział.
Patrzcie w niebo.
Ja ten raz widziałem, jak spadają.
Ja! I jak, jak mama mówiła, że była mała, to było całkowite zaćmienie słońca.
No.
To dużo apokalips świata. <laughs> Żartuję. Może tak być, że, że, na, że zaćmienie słońca na wieki. Ja pieprzę. Co to?
O, leci tam, zobacz. Widzisz?
Gdzie?
Tak.
Ja nie widzę.
Gówno widać. Nie leci za słabo. No dobrze, nie mam lornetki.
Podnieś mnie.
I wyżej, idź na to, tak?
No.
Gówno, no, gówno. O, no nie wal.
O Jezu, wariaty, do chłopca zaraz pójdzie ta. No.